Siema, z tej strony Michaleq, to jest kolejny odcinek na moim kanale z Age of Civilizations 2. Jest to już czwarty dzień maratonu i drugi odcinek z Mongolii oczywiście. I co? Tu macie przycisk subskrypcji, więc oczywiście subskrybujcie tam na dole po więcej takich materiałów. A ja co? Już lecę tutaj sobie właśnie z odcinkiem. I też tutaj zauważyłem, że mamy port. Mamy port w jednym właśnie mieście. A tu mamy Japonię. Japonia, która jest w tej chwili właśnie jakimiś, nie wiem, 20 może państwami. Dlatego czemu by nie tak przejąć po kolei, tak po jednym państwie. Tutaj niby są niektóre po jednej prowincji, niektóre mają po dwie. Tak, no i tak powolutku każde przejmować, to w końcu będę miał fajne tereny. I co, tutaj mamy w ogóle sąsiadów bardzo groźnych. Jak tutaj spojrzymy, to no, Oiraci są niebezpieczni. Z nimi mamy rozejm, więc jest spoko. Z nimi też nieźle. No i tutaj mamy tych Haixi, którzy też są niebezpieczni. Ale najbardziej są niebezpieczni właśnie Oiraci. Okej, tutaj widzę, że jedyna chyba możliwość to będzie cofnięcie naszych jednostek i spróbować zawalczyć z nimi, co nie będzie dosyć łatwe. Bo coś czuję, że zaraz będzie tutaj walka. Taka ostra walka. No i właśnie się zaczęło to, czego się spodziewałem. Mamy z nimi wojnę, więc co, trzeba się jakoś obronić. No tutaj raczej trudno będzie. Wiecie co, chyba jedyna możliwość to jest to, żeby się wspomóc tutaj kimś. Ja bym tutaj sobie wykorzystał Chanat Czagatajski. I co, weźmy sobie tutaj handel za złoto, dajmy te 100, no prawie 100, żeby wypowiedzieli im wojnę. Mają dobre relacje, więc to może być problemem, ale raczej się tak zgodzą. Oczywiście to samo robimy tutaj z tym państwem. Okej, i wypowiedzieli im wojnę, więc to jest nasz jedyny ratunek w tej chwili. Okej, czekajcie, bo tutaj coś się dzieje. I co, jeszcze nic nie zrobili. No tutaj widzę, że no naprawdę... Czy to jest ich pomoc? Aha. Jeszcze powiedzcie może, że oni zaczną ich przejmować, co? Dobra. Chanat Czagatajski zaczął coś tam robić. No ja w tej chwili nie wiem, co mam robić. Chyba się po prostu wycofam tutaj i będę bronił. Właśnie straciłem kolejne jednostki. No i w tej chwili już straciłem wszystkie moje jednostki. No i patrzcie, co tutaj się dzieje. Chanat Czagatajski od tyłu ich no całych rozwala. A z drugiej strony od dynastia Ming i ja dostajemy po prostu... No, nie będę mówił brzydko, ale sami widzicie, co się tutaj dzieje.
O, i odzyskałem właśnie moje tereny. No bardzo fajnie, właśnie na to też liczyłem, że dostanę swoje tereny, które straciłem. No i co? W sumie udało się wygrać tą wojnę. Dzięki pomocy oczywiście innych państw. Ale co z tego? Zróbmy sobie te rozmowy pokojowe, bo tutaj naprawdę no, przegrali dosłownie tak mocno. Ja straciłem w sumie swoje jednostki, które miałem użyć na naszą wyprawę do Japonii. Ale dobra. Poczekam sobie chwilę i zaraz znowu będę mógł zrobić sobie trochę jednostek oczywiście. Okej, 60 tysięcy mam już ponad pieniędzy. No i w tym momencie no już mogę stworzyć dosyć dużo jednostek, więc też tak zrobię. Okej, 3000. 3000 stać na to jedną prowincję z Honi. Powinno starczyć, zaraz zobaczymy zresztą. Więc co, dostaniemy się tutaj na te morze. Okej, tutaj asymilacji, tutaj dużo ich było. I co, zaatakujmy ich sobie. Wypowiedz wojnę. I 3000 starczy, uwaga. Nie starczyło, no prawie, ale jednak to za mało. Więc stworzę po prostu kolejną turę jakby jednostek i zaraz będę mógł się ich pozbyć. Okej. No teraz już prawie 10 tysięcy to już na spokojnie starczy. I pyk. Udało się oczywiście. Rozmowy pokojowe. Przejmujemy to jedno prowincję. No i co? Mongolia teraz już oficjalnie jest w Japonii. Więc co? Musimy teraz przyjąć kolejne prowincje. Kikuchi to będzie dobre państwo, mi się wydaje, do podbicia. Więc oczywiście wypowiedz wojnę. Mają jakiegoś sojusznika. Aha, tego na dole, więc tego też mogę podbić. Tak przy okazji, czemu nie? No i oczywiście znowu wygrałem. Oczywiście przejmuję te dwie prowincje. Już mam trzy prowincje, więc na początku była tylko jedna, a już w tej chwili mamy ich trzy. Więc mamy trzy prowincje w Japonii, mamy prawie całą jedną wyspę podbito. No, jest całkiem dobrze. Tutaj na górze są jakieś silniejsze już państwa, ale jak już będę miał tutaj to całą wyspę, na przykład jeszcze tutaj sobie trochę przejmę terenów, no i jeszcze plus to, co mam tutaj, no to raczej bez problemu ich powinienem pokonać. I co? Teraz sobie asymiluję te prowincje i zaraz będziemy mogli atakować dalej. Okej, tutaj widzę w ogóle, że Ito, to państwo właśnie, ma dosyć mało tutaj jednostek, bo mam tutaj właśnie dwa zamki, więc widzę tutaj wszystko, co jest. No i 56 też mają z kimś wojnę właśnie. Mamy tutaj wojna z Kida Batake Czyli z tym państwem. Więc mogę wykorzystać tutaj, że są trochę osłabieni i ich zaatakować. Więc co, dyplomacja, wypowiedz wojnę. I po prostu w nich sobie wejdę. Oczywiście, tak jak myślałem, okazało się, że jednak mają 5000 wojska, nie no, bez przesady, ale mają po prostu go więcej. Czego się chyba nikt nie spodziewał i teraz co, będę musiał tutaj stworzyć sobie... No dobra. Pyk, pierwsza prowincja. O kurde, tutaj właśnie widzimy państwo, które mi też wypowiedziało wojnę z Japonii. Coś tutaj próbuje. Więc wyślimy tutaj w morze, żeby nie mogli tam nic zrobić nam. Okej. Teraz sobie przyjmiemy tutaj tą prowincję i tą. I w ogóle widzę, że oni tutaj idą i tutaj coś się dzieje niebezpiecznego, bo chcą nam się tam wbić nasze ziemie ojczyste. Port nam chcą przejąć, no nie. Okej, i ostatnia prowincja już chyba. Tak, ostatnia prowincja udało się przejąć, więc co, mamy 100%. Przejmujemy kolejne dwie prowincje i mamy od razu teraz wojnę z tymi. Spróbuję sobie z nimi na razie wziąć rozmowy pokojowe, bo tutaj widzę, że to jest jakieś trochę większe państwo. Okej, nie chcieli. Dobra, jeszcze raz spróbuję, bo tutaj mi gra podpowiada, żebym to zrobił. Okej, na razie tutaj wycofam swoje jednostki. Tak samo te może. I zobaczmy, bo oni tutaj coś kombinują. Czy oni mają z kimś wojnę, tylko ze mną mają, więc tak średnio. Okej, będą stąd przechodzić, więc tak się rozłoży tutaj. No ja tutaj wszystko widziałem, no właśnie, próbujecie przez te państwo sobie mnie pokonać, no to wam tak łatwo nie wyjdzie. Mamy kolejne wojny. A, super, że mamy kolejne wojny. Z kim mamy tylko? To jest pytanie. Dynastia Ming. I jeszcze mamy wojnę z kolejnym państwem z Japonii. No kurde, serio dynastia Ming. Mogliście sobie odpuścić. Oczywiście spróbujemy sobie tutaj wziąć rozmowy pokojowe. Bo mi się naprawdę nie chce tutaj walczyć z nimi. Jak będę musiał, to spoko, spróbujemy. Okej, w ten sposób może się zgodzą. Nie, nie zgodzili się. Znaczy, ci z Japonii się zgodzili, ale dynastia Ming już nie. Dobra, dynastia Ming, sami chcieliście. Utsang was rozwali z moją pomocą, bo ich o to poproszę oczywiście. Dobra, wypowiedzcie wojnę. Pyk, wyślij. Wy tak samo możecie w sumie, czemu nie? Jakby dla mnie to nie problem, żeby cię rozwalić. Mogę nawet to zrobić sam, jakbym chciał tylko.
Tu mamy jakieś kolejne państwo. Sojusz to... Nie, nie chcę sojuszu. Chcę oczywiście handel. Wypowiedz wojnę temu oto wielkiemu grubasowi. Jeszcze wy możecie w sumie to zrobić. Najlepiej by było wszyscy, żeby tak zrobili. Okej, wyślij propozycję. No i w tej chwili no jestem tak ustawiony, że jeszcze może niech oni, Joseon też mogą mi pomóc w sumie. Za złoto. I powiedz wojnę tym oto panom. Pyk. Zobaczymy, może się, jak się wszyscy zgodzą, to się na pewno zgodzą. To będzie całkiem przyjemnie. A w tej chwili no spróbuję tutaj cokolwiek zrobić, działać. Okej, przejmujemy cały czas. No tutaj ta jest jedna prowincja, groźna dosyć. Po prostu zaraz sobie ją przejmiemy. Okej, tu w ogóle Hongkong jest. Hongkong. Dobra, to przejmijmy sobie to. I co? Zaraz się powinno udać tutaj przejąć wszystko. Ta wysepka, czy się opłaca? Dobra, może być w sumie, czemu nie? Aha, nie udało się mi przejąć, zostało tam kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt, nie, kilkadziesiąt chyba zostało. Okej, więc sobie wyślijmy tam coś. O kurde, tutaj mi zrobili jakiś wjazd. Więc trzeba ich uspokoić tutaj. Bo podskakują tutaj, a ja nie lubię. Kurde, na serio. Czemu oni zawsze to muszą robić? Dosłownie zawsze. Nigdy nie ma momentu, gdzie oni tak nie zrobią. Okej, udało się oczywiście to opanować. I co? Tutaj chyba już sobie poradzą moi koledzy. Więc ja tutaj nie będę przeszkadzał. Może sobie przejmę po prostu to, co chciałem. Okej, w ten sposób. Ja no oczywiście nie będę brał tych prowincji. Wezmę sobie te tutaj. Te bym chciał jeszcze na przykład. To sobie to wyrzucę, to, to, to i to. O, w ten sposób to wezmę. Jeszcze na przykład to wyrzucę, to i wezmę to. O, w ten sposób jest naprawdę bardzo przyjaźnie. Oczywiście się zgodzili. Co jest śmieszne, na przykład takie państwo jak te ma dalej z nimi wojnę. Tak naprawdę im oddałem teraz tereny, więc w sumie to oni mają trochę teraz przypał. Ale to już nie mój problem. Ja skończyłem tą wojnę. No jest fajnie. I co, dobra, wróćmy się. Mam tutaj jakiś port. To jest jedyny chyba mój port, więc nie chcę mi się budować nowego portu oczywiście. Bo ktoś by mógł powiedzieć, że czemu nie zrobię nowego portu, a po prostu mi się nie chce.
Okej. I teraz co? No tutaj sobie właśnie wyślijmy te nasze jednostki. O, jednostki, tak. Już się prawie pomyliłem. A, dobra, no i co? Już dosyć długo trwa ten odcinek. Udało nam się pokonać tutaj dynastię Ming. I co? Może bym na przykład sobie przejął tutaj kawałek Japonii kolejny. Ale to wojnę już dokończymy chyba już w następnym odcinku. Więc co, ja się z wami żegnam oczywiście. Do następnego odcinka i cześć!